Siemaneczko, z tej strony Serek Minecraft i w dzisiejszym odcinku będzie odcinek zastępczy. Nie będzie teraz Minecrafta na tym kanale przez jakiś moment, bo nie mogę. Za to teraz będzie Brawl Stars. Yy, I dzisiaj są ze mną Szkielet, jest ten robot, a Brawl to jest snajper. To są moi kuzynowie i będą ze mną nagrywali dzisiaj. Yy, oni... On chyba będzie otwierał Megaboxa, a ja wbijam siedem tysięcy pucharków przy okazji. I jeszcze e, dużo się na moim koncie zmieniło. Mam low e, i Colette wczoraj dropnąłem. Mam tak, e, low, Sandy, Edgara, Bibi. No mam wszystkich bardzo rzadkich i rzadkich chyba, zobaczę szybko. I za chwilę zaczynamy grę. No mam wszystkich chyba tam. Ale dobra, to więc mamy taki układ, że zawsze gramy składami legend i po prostu zawsze nam się wygrywa to. Prawie, prawie zawsze wygrywamy tym składem. I po prostu jest, no bardzo szybko to czasem nawet wygrywamy. W parę, naj, nasz naj, naj, no najkrótszy czas to było chyba trzydzieści sekund. Kurde, teraz zlamiłem. Dobra. I wiem, że niektórzy mogą nie chcieć odcinków na tym kanale z tej gry, ale na razie będę je nagrywał, bo no takie chyba jedno z no takie jedno z sensowniejszych to jest na tym kanale, co teraz będę nagrywał, bo tak nie mogę nic niestety, nie mogę Minecrafta, bo mi się popsuł PlayStation, bo miałem nagrywać już na komputerze teraz, ale mam problemy, nie mogę włączyć Minecrafta i właśnie o to chodzi, że nie będzie na razie Minecrafta. Właśnie chciałem, żebyście zobaczyli, jak teraz odcinki będą wyglądać. No i gol. No właśnie, no przepraszam was dlatego, ale to no nie moja trochę wina była, ale też trochę moja, bo Mojang mi coś tam mówił, że nie mogę kodu jakiegoś, nie wiem, coś nie mogę Minecrafta po prostu odpalić, bo nie umiem tego powiedzieć tak normalnie, co tam się stało, nie mogę po prostu Minecrafta odpalić. A teraz będzie po prostu Brawl.
Dobra, nie skaczę tu. Dobra, on musi strzelić. No wejdź. Dobra. Oni jak coś już mają. No i widzicie, wygraliśmy. Ale to mógł być jakiś, nie wiem, farm. Oni, on ma y, y, mega boxa, a snajper ma no nic. On nie, chyba nic nie ma, ale za, ja za to mam małą skrzynkę i mega boxa. I za to naprawdę was przepraszam, ale no muszę coś wrzucić na YouTube'a, bo wiecie, wiem, że wy czekacie, już mi y, fanowie mówili, wrzuć coś na YouTube'a, to, y, to wrzucam po prostu z Brawl Stars. Żeby po prostu cokolwiek było na tym kanale teraz. Bo nie mogę na razie nic. O, i jak chcecie, odcinek z moją siostrą, która też ma fajną postać bardzo, ale to wam na razie nie pokażę tego, yy, kogo ona ma. Musicie zostawić za to yy, tutaj pod tym filmem, załóżmy pięć łapek, pięć łapek i pokażę wam, jaką postać, yy, konto mojej siostry. I pokażę wam też wtedy klan. No i na, następny odcinek będzie jutro, postaram się. Dobra, powinien to wziąć snajper i szkielet. Dobra, szkielet um, snajper umarł, szkielet żyje. Low, lowa ma. Nie, nie będę ulta. Nie, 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 nie. Nie. Jaki niefart. Prawie. O, i jak chcecie, żeby Brawl był na moim drugim kanale, który już będzie naprawdę za niedługo, bo teraz na razie nie mogę za bardzo, nie mam warunków do nagrywania dużo gier. No czekaj. Nie mogę nagrywać dużo gier, bo on po prostu, no nie fart, no po prostu, no taki, nie fart, komput- z komputerem mi się tam dużo rzeczy podziało, bo nie, nie odpala coś. No nie, że nie odpala, ale niektórych gier może, nie może teraz włączać, bo mamy trochę problem z internetem i niektóre gry mi nie wejdą. Albo wejdą, ale będą lagować.
Na przykład, albo jak macie jakąś propozycję, jaką grę bym mógł nagrać, to napiszcie w komentarzu, naprawdę mi to pomoże. Jaka by wam odpowiadała gra. No i przegramy to znowu. Ale to zrobił snajper. Nie, nie po co. Szkoda, że tam podał. Kurde. Dobra. Kurde. Dobrze to zrobił nawet. I przepraszam też, że tak słabo gram, ale dopiero zacząłem tydzień temu, jeszcze nie zapom- zapomniałem, jak się postaciami gra. O, i jak coś, to jest moje inne konto, nowe, bo niektórzy mogą kojarzyć, że to jest takie moje inne konto, na którym miałem cztery tysiące pucharków. Nie, nie. To jest takie konto, które chyba miałem z pół roku temu otworzyłem i po prostu na trzech tysiącach pucharkach, y, puchar, no wiecie, puchar, jak miałem trzy tysiące pucharków, to przestałem y, grać. I też wam dziękuję, że was jest tyle, że nie było mnie tyle, a wbiliście mi tyle subskrypcji. Naprawdę dziękuję wam za to. Jest to dla mnie naprawdę bardzo miłe, dlatego że nic nie nagrywam, a mam dużo po prostu, przybyło mi subskrypcji. Bardzo wam za to dziękuję. Bo to jest naprawdę bardzo miłe, jak wbijacie subskrypcję. Wejdę tu, wejdę tu. Dobra, gol. Rzucam tu ulta. I teraz ich robimy. Dobra, biorę tą piłkę. Wbiłbym tego gola drugiego, ale nie. Dobra. Jak coś, sorry za to powiadomienie, ale one mi y, same przychodzą. Y, to jest z TikToka, nie widziałem, jaki to jest, ale przepraszam was za to, bo ja naprawdę y, nie, nikogo nie obserwuję na TikToku, bo nawet nie mam konta. Ja wam nawet to mogę pokazać na jakimś odcinku, jak mi nie wierzycie. Napiszcie w komentarzu, czy mi wierzycie, czy nie. Ja wam to mogę bez problemu pokazać, że nie mam nawet konta na TikToku.
Dobra, teraz musimy rozwalić ich i idziemy. Obrona. Nie, atak, sorry. Wbijcie, umówmy się, tak sześć łapek w górę, to będzie więcej odcinków, yy, na przykład, nie wiem, jakieś inne gierki będziemy nagrywać, nie tylko Brawl Stars. Kurde, bol. I po prostu będziemy grać, więc jak teraz przegram, następną rundę przegramy, to po prostu zrobię cięcie. Tą po prostu. Dobra, zrobię cięcie, ok? I włączę wtedy, gdy będziemy blisko. Teraz nam coś nie idzie ten skład. Widzimy się za chwilkę. Widzowie, już jestem prawie, jak widzicie, mam prawie siedem tysięcy, więc gram. Dobra, to więc, że, nie, Barley jest, kurde. To jest fajna mapa na miotacza, ale ja sobie El Primo chcę pograć, bo on jest dobry na blisko. I właśnie, ja idę na tego miotacza teraz. To jest w sumie chyba najważniejsze, żeby tego miotacza zdjąć. Kurde, idę. Dobra. W sumie nie wiem, co ja mam robić, jak moich kolegów nie ma. Czy iść na tego miotacza, czy, czy tu stać. Dobrze zrobił snajper. Wow. Dobre to było z strony Rico. Dobra, to więc... O kurde, Barley tu jest. Idę na Surge'a. O kurde. Nie, El Primo jest chyba na to słaby. Trzeba mieć dobrą... Dobry... Trzeba mieć... No trochę bardziej dystansowy team. Pan mało zadaje. Na słabej mocy go ma. Dobra. Stój. Niech on tu stoi, ja idę tu. Dobra. Coś tam mu zrobiłem, więc teraz lepiej mi będzie. I teraz proszę, wytrzymajcie te dziewięć sekund w tym polu. dziewięć sekund trzeba w nim być. Dobra. S, S, S teraz będzie S. Dawaj, dawaj, skacz. Skaczę tam. No i tak się zdobywa. siedem tysięcy pucharków.
Dobra. Nie wiem, co teraz zrobić. Czekajcie, ja do nich napiszę. Dobra, widzowie. Yy, teraz otwieramy my Megaboxa, im nic nie wypadło. Najpierw mała. Dobra. Myślałem, że coś będzie, ale dobra. Trzy, dwa, jeden. Kurde, piątka. Tak więc dobra, tak się to kończy. W taki oto sposób wbiliśmy siedem tysięcy pucharków. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym odcineczku. Siemaneczko!